Wyznacz wszystkie wartości m, dla których trzywyrazowy ciąg dwa m plus jedenaście, m kwadrat plus trzy, pięć odjąć m jest arytmetyczny. Zaczynamy od definicji ciągu arytmetycznego. Ciąg arytmetyczny to taki ciąg liczbowy, w którym różnica dowolnego wyrazu i wyrazu poprzedniego jest stała. Jeżeli mamy, mamy wyrazy a jeden, a dwa i a trzy, możemy stworzyć dwie różnice. Wyraz drugi minus wyraz pierwszy oraz trzeci minus drugi. I ta różnica musi, musi być stała. Można oczywiście też skorzystać ze wzoru, że wyraz drugi to jest średnia arytmetyczna wyrazów pierwszego i trzeciego. Więc albo skorzystamy z definicji, albo ze wzoru, który bazuje na tej definicji. I myślę, że skorzystamy już z tego gotowego wzoru, czyli A dwa. Naszym wyrazem A dwa jest wyraz m kwadrat plus trzy, ma być równe średnia arytmetyczna tych wyrazów pierwszego i trzeciego. dwa m plus jedenaście dodać pięć, odjąć m, no i przez dwa. M kwadrat plus trzy będzie równe. Tu uzyskamy w liczniku m plus szesnaście przez dwa. Pomnóżmy razy dwa, aby pozbyć się mianownika. Dwójkę mnożymy przez pierwszy i drugi wyraz. dwa m kwadrat plus sześć równa się, a tutaj po wymnożeniu przez dwa zostanie licznik m plus szesnaście. I przerzucamy te wyrazy, układamy do równania kwadratowego. Najpierw literki m w kwadracie, czyli dwa m kwadrat. Potem literki m, czyli jest to tylko jeden wyraz po przerzuceniu na lewą stronę, minus m. Liczba po lewej stronie jest sześć, ale po przerzuceniu szesnastki będę musiał odjąć szesnaście, więc sześć odjąć szesnaście to będzie minus dziesięć. No i równa się zero. Mamy równanie kwadratowe i dokładnie rozwiązanie tego równania będzie odpowiedzią do tego zadania. Obliczamy deltę. B kwadrat odjąć cztery a c.
B, czyli to jest to liczba stojąca przy m, jest to minus jeden. I do kwadratu. Odjąć cztery razy a. Jest to liczba stojąca przy m kwadrat, czyli razy dwa. I razy c, czyli liczba wolna, czyli razy minus dziesięć. Uzyskamy delta równa się jeden i tu w sumie wyjdzie plus osiemdziesiąt, czyli delta wynosi osiemdziesiąt jeden. Aby obliczyć, skoro delta jest dodatnia, będą dwa rozwiązania, czyli aby obliczyć M jeden i M dwa, pierwiastkujemy deltę, czyli pierwiastek z osiemdziesięciu jeden to jest dziewięć. No i wyznaczamy M jeden i M dwa. M jeden minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a. Wracamy do naszego równania. Skoro b wynosiło minus jeden, no to minus b będzie jeden. Odjąć pierwiastek z delty, czyli odejmujemy dziewięć przez dwa a, czyli dwa razy, no i współczynnikiem a jest dwa. Wynik licznika minus osiem, mianownik cztery, minus osiem przez cztery jest to minus dwa. M dwa. Wzór jest identyczny z tym, że przed pierwiastkiem z delty stoi plus. Minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli będzie jeden, ale tym razem plus dziewięć przez dwa razy dwa, czyli dziesięć przez cztery po skróceniu przez dwa. pięć drugich, czyli dwie całe i jedna druga. Mamy dwa rozwiązania i pytanie brzmiało, wyznacz wszystkie wartości m, dla których trzywyrazowy ciąg jest arytmetyczny. No to chodzi nam dokładnie o te dwie liczby, czyli odpowiedzią jest m należy do zbioru dwuelementowego minus dwa oraz dwie całe i jedna druga. I to jest odpowiedzią do tego zadania. Dla takich m ten ciąg będzie właśnie arytmetyczny.